Witam Was w grze Unvanquished. Grze, która jest mm, przeróbką, modyfikacją Tremulous, mm, gdzie osoby mm, wzięły grę Tremulous, przepisały ją, czy przerobiły ją na inny silnik, modyfikację, dokładniej na modyfikację, przepraszam, Quake'a czy Arena, poprawiając grafikę, pozostawiając to, co w Tremulous było najlepsze, czyli grę sieciową, ponieważ gra jest sieciowa. Pomyśle, czyli walce dwóch obozów, które mają własne bazy, które mogą budować, które mogą walczyć. E, rozbudowane mapy. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o przedstawienie Unvanquished, czyli swoistego odnowienia Tremulous, Eee, jeśli chodzi o grafikę, ponieważ jeśli chodzi o mechanikę, jeśli chodzi o cały system gry, to nie został on zmieniony. Pierwszą nowością jest to, ale to zaraz wam pokażę. To słyszę. Nie wiem, czy zauważyliście, modele postaci, postaci obcych są sto razy lepsze od tych Tremulous. Ja mam grę ustawioną na najwyższych detalach.
Zmienimy się w budowniczego. Na najwyższych detalach cały czas widzicie mój wskaźnik F P S-ów, który ma około dziewięćdziesiąt sto F P S-ów. Teraz jesteśmy w trybie budowniczego. I nowością jest pokazanie energii każdego elementu w naszej bazie. Możemy także elementy atakować i niszczyć, burząc je, jak i też budować. I tu jest kolejna nowość, możemy budować tylko w obrębie zielonego takiego dymu, czyli obszaru. Na czerwone obszary, że już tego nie możemy zrobić. Więc budujmy sobie tutaj na przykład wieżyczkę. Jest to pewne ułatwienie, ponieważ daje nam to pole yy, wiedzy odnośnie tego, gdzie możemy budować, w jakim obszarze, no i jak stoją dane elementy naszej bazy, jaką ma energię i jak się trzymają. Może się zmieńmy. Tu, tu, tu to było chyba Q. Zmieńmy się w atakującego. Moim zdaniem e, Unvanquished mm, wygląda lepiej niż Tremulous. A co za tym idzie, mm, doznania wizualne i odbiór mm, tej gry mm, są dużo lepsze niż w przypadku właśnie Tremulous. Takie jest moje zdanie.
Znowu budowniczego wybrałem. Nawet nie wiem, gdzie iść. Chyba tu. Cała rozgrywka, cały mechanizm. Wybiorę sobie tego teraz. Jeśli chodzi o grę, nie zmienił się pod względem mechaniki, czyli to, co mamy w Tremulous, mamy tutaj. Tak jak powiedziałem, zmieniło, zmieniło się co najwyżej to. Yy, schody sobie zrobiłem i się chyba schowałem. Yy, co najwyżej zmieniła się właśnie grafika na plus. Tylko budowniczy może atakować strukturę bazy. Słyszę. Przez chwilę było widać właśnie mm, obcego, mm, jego wygląd. Może teraz zagrajmy ludźmi, żołnierzem i zaatakujmy bazę obcych.
Okej, tylko że to, co zauważyłem, to albo nie wiem, jak tu się skacze, albo tutaj nie ma skakania. A to nie jest nic dobrego. Jak ja mam się stąd wydostać? Eee, jakieś poukrywane schody, wzniesienia.